Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tutaj Haribuś sobie stoi, leży ze mną. A rozpakowujmy go. Dobra, to tutaj się znajduje dereczka. Taka o dereczka. Od Witki, samorobiona. Wczoraj mi paczka właśnie przyszła i postanowiłam, że użyję pierwszy raz takiej derki. I tu jest taka chusteczka do pyszczków. Może jeszcze wytrę raz. Dobra. To wytarłam tutaj, tu. Dalej mamy takie piękne nauszniczki. Do kompleciku tajderki. Takie piękne, ale ich za bardzo nie używałam. Tu mamy taki kantarek, bardzo ładny, bardzo się też przydaje, czarny. Mega giga ładny. Tutaj mamy kopystkę, taką piękną, bardzo piękną. Ona się bardzo dobrze przydaje. Dobra. Dalej jest taka mięciutka szczota. Bardzo też się przydaje do właśnie Haribcia. I założymy mu zaraz ten kantar, więc tu już sobie przygotowywałam. Dalej mamy takie piękne wodze. Do kompletu z takim ogłowiem. To wyjmujemy teraz ogłowie, tak? Takie ogłowie piękne. Ja dziś na nim nie jeździłam, tylko szłam w teren na kordele. Tu mamy uwiązik niebieściutki, jabłko i marchewkę. To jest tyle. To rozpakowywaliśmy go teraz. No i ma taki prześliczny kantarek. I to teraz to pakujemy i widzimy się. Ogólnie to już wszystko sobie spakowałam tam i odłożyłam właśnie tam. Tylko sobie zostawiłam takie nauszniczki, takie wodze i taką derkę. Na razie będziemy na właśnie